Jestem katolikiem. Nie oddam Sodomie swojej wolnej woli. Jestem katolikiem, który mieszka w Sodomie i Gomorze. Pierwsze czytanie mszalne z dzisiejszego dnia to Księga Rodzaju, rozdział dziewiętnasty, wers piętnaście do dwudziestu dziewięciu, które w czasie mszy świętej usłyszałam. Aniołowie przynaglali Lota, aby wyszedł z miasta, bo Pan bowiem litował się nad nimi. Mówili do Lota: wstań, weź żonę i córki, które są przy tobie, abyś nie zginął z winy tego miasta. Bóg zniszczył i teraz też zniszczy Sodomę i Gomorę, to wiem. Ale co dalej? Skoro oddałam życie Jezusowi Chrystusowi, aby mnie prowadził i na dodatek dał mi On swoją mamę Maryję na pomoc, to jedno wiem, On jest wierny. Wszyscy mogą mnie zawieść, ale nie On. Bóg jest stały w tym, co mówi i co obiecuje. Tu mam pytanie do ciebie, czy oddałeś życie Jezusowi? Wziąłeś Maryję za swoją mamę? Jeśli tak, to jesteśmy w najlepszych rękach. I pod sercem Jezusa i Maryi. No tak, ale nadal jestem w Sodomie i Gomorze. Co robić, aby ona mnie nie opanowała? Ich jest wielu. Dużo mówią, wiele robią, są wokoło. Coraz ktoś się ujawnia, kim jest naprawdę. Co robić? Co robić? Myślę, że czytasz Pismo Święte. Otwórz Ewangelię Świętego Marka, rozdział siódmy, wersy od czternastu do dwudziestu trzech, w których sam Jezus wyjaśnia mnie i Tobie prawdziwą nieczystość i daje odpowiedź na to pytanie. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym, lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Ewangelia Świętego Marka, rozdział siódmy, wersy czternaście piętnaście. Jezu, dziękuję Ci za te słowa. Już wiem, że bez mojej woli Sodoma i Gomora nie wejdzie we mnie. No tak, ale muszę wzmacniać moją wolę, aby była Twoją, Jezu. Czyli stale muszę Ci się powierzać. To, co robię, to, czego pragnę, to, co się wydarza. Chodzić non-stop w Twojej woli, Jezu. Zapytasz mnie, po co tak stale i stale? Odpowiem, bo ja i Ty jesteśmy dziećmi Boga. Albo nim jesteś, albo nie. Czy możesz powiedzieć swojemu rodzonemu tacie, dzisiaj jestem twoim dzieckiem, ale potem dwa dni nie jestem, a potem to może się zastanowię? Albo odpowiem ci inaczej, ja i ty musimy wybrać. Albo jestem z Bogiem non-stop, Albo Sodoma i Gomora jest we mnie. To się już nic nie da odłożyć na później. Może, mówisz, zastanowię się, czy wybiorę Boga, może kiedyś zobaczę, czy warto. Musisz wybrać. Albo Bóg, albo człowiek i jego żądze. Bóg w centrum życia. Bóg w centrum mojego ziemskiego życia. Bóg w centrum mojego serca i mojej woli. Dalej w tejże Ewangelii Jezus mówi do uczniów. Z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Ewangelia Świętego Marka, rozdział siódmy, wersy dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy. Czy Bóg mieszka w moim i twoim wnętrzu? On bez zaproszenia nie wejdzie do ciebie, aby tam mieszkać. On tak szanuje twoją wolę. Słyszysz? On, Bóg Wszechmocny, tak szanuje twoją wolną wolę. I mówi: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa, rozdział trzeci, wers dwudziesty. Słyszysz? Bóg puka do ciebie i do mnie. Jestem wolny, mogę wybierać. Nie oddam byle komu swojej wolności. Nie oddam Sodomie i Gomorze swojej wolności. Nie, od... nie oddam. Otworzę Bogu, aby to On wszedł do mojego serca. Jestem katolikiem, mieszkam w Sodomie i Gomorze. Jestem grzesznikiem, który stale się nawraca. Unikam okazji do grzechu poprzez dbanie o czystość. Tego, co czytam, słucham, rozmów, kontaktów, jedzenia, czyli spożywam pokarm niebieski, ciało Jezusa Chrystusa. I moją wolę i serce oddaję Jezusowi. czwartego lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wtorek. Trzynasty tydzień zwykły, dzień pierwszy. Dzień, kiedy pierwsze czytanie to Księga Rodzaju, rozdział dziewiętnasty, wers piętnaście do dwudziestu dziewięciu. Zniszczenie Sodomy i Gomory.